Siema, dzisiaj stworzymy Królestwo Danii i Norwegii Danią. Najpierw poprzesuwam suwaki. Teraz rozdam punkty. No i dobra. Rozwiążę armię. I mi się wydaje, że naszym pierwszym celem będzie raczej Islandia. Poskipujemy trochę tur. Uzbieramy tak z 50 tysięcy złota i będzie dobrze, myślę. No i dobra. 8 tysięcy armii myślę, że wystarczy na Islandię i Grenlandię na spokojnie. Wypowiadamy wojnę. No nie, nawet nie ma ją o czym mówić, bo tutaj i tak wygramy 8 tysięcy armii. Teraz to wszystko przerzucę tutaj do portu. Rozmowy pokojowe. Powinniśmy zabrać wszystko. Oj, jednak nie możemy zabrać wszystkiego. To weźmiemy na wasalizację. Kilka zniewag. No i dobra. Teraz zaatakujemy Grenlandię. No to weźmiemy te tutaj prowincję. Wyślemy żądania. Wyślemy kilka zniewag. I wysyłamy od razu ultimatum. I żądamy aneksji. I teraz trzeba to wszystko zasymilować. I Danię, i Grenlandię całą. Naszym kolejnym celem wydaje mi się, że będzie to Norwegia. Bo potem dopiero będzie trzeba Niemcy zaatakować. I to tylko te dwie głupie prowincje. Ale dobra. Tutaj zacznę inwestować w farmę różnego rodzaju i inwestować też w ekonomię. A Szwecja nas lubi? Oj, Szwecja nas nie lubi. A Niemcy? O, Niemcy też nie lubią. 150 tysięcy myślę, że wystarczy na luzie. Dobra. No i teraz dam sobie od razu punkcik do populacji i zacznę rekrutować. No, 7 tysięcy na prowincję, bardzo dużo.
Która prowincja najbardziej zaludniona? Populacja. To jest bardzo dobrze zaludniona. To już jest niemieckie, ale to też jest dobrze zaludnione. Wszystko prześlemy do Kopenhagi. 32 tysiące armii. No i teraz czas wypowiedzieć wojnę Norwegii. I zdesantujemy się od razu na Oslo. 11 tysięcy. Lekko mówiąc wpierdziel. No i dobra, tutaj jest te wojska rozłożę. Ważne, abyśmy zajęli te tereny południowe, bo one są tutaj najbardziej zaludnione i najlepsze. A tutaj to już praktycznie nie są nic warte. Okej. I teraz jeszcze tutaj trzeba pchać do przodu. Tutaj Dania też nie jest zbyt... Znaczy Norwegia też nie jest zbyt dobrym państwem. Ciągle mi się myli to Dania z Norwegią. No tutaj już koniec ich. Zaraz się stanie. No, końcówka to już jest. Tutaj już wyślę tą armię całą, żeby dodeszła sobie tak powoli po prowincji. Dobrze. No tak, to powiedziałem, że jeszcze Norwegia ma tutaj te wyspy. Gdzie się podziały moje jednostki? <laughs> Te jednostki mi zniknęły nagle. Normalnie mi jednostki wcięło. No dobra. Na pewno możemy na wasalizację? Możemy. Ale nie weźmiemy na wasalizację. Stoczymy z nim po prostu drugą wojnę. Postaram się też wziąć te najlepsze prowincje. Zamiast tej wezmę chyba jednak... Albo chwila. Zamiast tych wezmę te dwie. No i dobra. Teraz trzeba je wyasymilować.
Ojeju, <laughs> rozbiór tutaj Niemiec. Dawaj Niemiec, broń się, potrzebujemy cię. A najbardziej twoich prowincji. Zacznę też rekrutować jakąś armię. Wbijemy Niemcowi nóż w plecy. Chwila, potrzebujemy coś tutaj? O, nie, już praktycznie możemy kończyć z nimi tą wojnę. Ale jednak każda prowincja to jest więcej ekonomii. No już nas Francja odcięła. Dobra, o. Bardzo fajnie, że zabrali tyle. I nas całkowicie nie odcięli. Teraz Niemcy będą bardzo osłabione po tej wojnie, więc nie będą mieli nawet jak się obronić. Austria też nie wzięła zbyt dużo. I też Niemcy nie będą zbyt mocno wystabilizowane, <laughs> więc zarabiać też nie będą dużo. No właśnie o tym mówię, tak po 400 jednostek wysyłają. Tutaj zaraz wejdziemy na Berlin, tak mi się przynajmniej wydaje, że powinniśmy wejść na Berlin. Oj, małpa mi ucieka. O, w ogóle Polska toczy wojnę z Ukrainą. Zobaczmy, co tutaj się też dzieje w świecie. O, Wietnam zjadł Kambodżę i Tajlandię. O, Korea Południowa zaatakowała Północną. O, Kazachstan zjadł też jeden stan, jeżeli się nie mylę. W Ameryce Północnej? Nie, to jest spokojnie na razie. Tylko w Europie jest największy chaos. I tak też pewnie zbyt dużo nie zabierzemy, bo ta Dania ma dosyć słabą ekonomię. O, tutaj trzeba wesprzeć tą prowincję. No już Niemcy kończą swoją grę.
No i dobra. Teraz ile może zabrać? Dużo? Uuu, bardzo dużo. Dobra. Bardzo dużo mogliśmy z tych Niemiec zabrać. Teraz wyasymiluję tereny i zajmę się Norwegią. Po raz już drugi. W ogóle zastanawiam się, dlaczego mnie inne kraje nie atakują, tylko ja atakuję. Wszystkie wojska znowu przyszli do Kopenhagi. Zobaczmy nasze relacje z Francją. O, są dosyć dobrze. Dobrze, mamy. Zbieramy, myślę, że znowu coś koło 150 tysięcy. Dobrze. I zacznę znowu rekrutować. Ale muszę przyznać, że bardzo dużo mieli tego wojska na stolicy. Jak na Norwegię, no to dużo. Tutaj trzeba te słabsze prowincje trochę powspierać. Dobra. Wypowiadam jej wojnę po raz drugi. Nie, nie, nie wypowiedziałem. Teraz już tak. Dobra, niech się wypalą. Dajmy im. O, przebili się. No to dobra, skoro oni się przebili, to my też zaczynamy już atakować. Wszystko tak na pół tutaj. Ale i tak szans zbyt nie mają, bo zabraliśmy im te najlepsze prowincje. Te 13 tysięcy myślę, żeby szło tutaj. Szybciej z nimi skończymy. O, przebili się. Nie wiem, wyszli to tak z 800 jednostek.
O, tam ci już też dolecieli. Może mi tym razem wojsko nie zgubi się. Gdzie jest moje wojsko? O, jest już. Czemu sobie stolicę przyniosłem? No to już zapomniałam. O nie, tutaj portu nie ma. No nie. No dobra, i tak ich przejęliśmy. No to dobra. Norwegia. Rozwiążę teraz tą całą armię niepotrzebną już. A jest jej dużo, bardzo dużo wręcz. Mamy nawet więcej, mamy też większy kawałek Niemiec. No i dobra. Stworzyliśmy Królestwo Danii i Norwegii. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że zostawicie propozycje, jakie państwo i w którym roku mamy tworzyć następne.